Cześć! Witam Was BlueJane, jesteśmy obecnie w grze Trollface Quest. Jak dobrze słyszycie, jestem właśnie trollowana takim wstrętnym, szyderczym śmiechem. Zaraz sobie zaczniemy grę, ale wcześniej chciałam jeszcze powiedzieć, dlaczego ją wybrałam. Otóż dlatego, ponieważ jest fajna, śmieszna i humorystyczna. A dzisiaj mamy wstrętny, ponury, listopadowy dzień i jest mi tak troszkę smutno, więc postanowiłam sobie poprawić nastrój. Także zaczynamy. Start game.
Do you like games?
Yes.
I want to play a game with you. Turn off TV to get to the next level.
I wszystko jasne. Czyli jak rozumiem, mamy wyłączyć pana zagadkę jak najszybciej za pomocą przecięcia kabli, które mamy przed sobą. Dobra, może zaczniemy od niebieskiego kabla, ponieważ w końcu BlueJane, prawda? To jest mój ulubiony kolor. Dobra, zaczynamy od niebieskiego. Aha, czyli nie niebieski. W takim razie zostały nam jeszcze zielony i czerwony. Dobra, no to czerwony. Też nie? A więc zagadka rozwiązała się sama, znaczy, że zielony. Dobra, zaczynamy. Też nie? Och, kurczę. Jakby tego wstrętnego trolla tutaj wyłączyć z tego telewizora o nazwie Trollolonik. <laughs> Trollolonik, świetnie, dobra. Pewnie gdzieś tu należy kliknąć. Aha, czyli jak widać, pewnie takie będą te zagadki, że należy w jakiś taki niestandardowy sposób je rozwiązywać. Okej. Co my tu mamy? Jakieś dwie piguły. Niebieska i czerwona. Dobra, zaczynamy od niebieskiej. O, kolor blue jednak nie służy naszemu bohaterowi. Szkoda. O, z czerwonym też wcale nie jest lepiej. Czyli tabletek nie należy brać od obcych. Nigdy nie zażywajcie leków od obcych ludzi. O! <laughs> Widać chyba nawet tak potrafią leki zaszkodzić, nawet w taki nietypowy sposób, więc uważajcie, uważajcie, jak cokolwiek przyjmujecie. Nawet w czasie grypy, choroby, przeziębienia. Dobra, naszemu bohaterowi chyba chce się skorzystać z toalety. Męska zajęta. Dobra. Nie tutaj miałeś włożyć ten klucz. Dobra, to może ta roślinka, może tutaj? No tak, nie dziwię jej się wcale, że tak zareagowała. O, a co to się stało? Jest, chyba się udało, jest, jest, udało się. Kurczę, trzeba było ten znak zmienić, czyli należy klikać. Jak nie wiemy co, to należy klikać na całej mapie. Świetnie. Może przez przypadek coś się uda wyklikać. Dobra, tutaj wydaje się sprawa prosta. Ułożyć jakieś tam po prostu, jak to się nazywa? Rury.
I co? Aha, no tak. To było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Więc tutaj pewnie coś należy gdzieś klikać. Szukamy. Gdzie tu klikać? O. O, super, świetnie. Także maska gazowa, świetnie, świetnie. To nie było takie trudne. Uda się? Jest! Udało się, świetnie, dobra. To było banalne. Kurczę, co to za sytuacja w ogóle? Jesteśmy posiłkiem u jakichś tubylców, czy coś w tym rodzaju. Smażymy się na ogniu. Na górze mamy chmurę. Czyżby należało wywołać deszcz? No tak. Zanim jest deszcz, najpierw musi być błyskawica. Musi być burza. No tak, świetnie. O, chyba nie o to chodziło, żeby go po prostu z łuku zastrzelić. No tak, gdzieś tu należy klikać. <laughs> No nie, nasz bohater nieźle ich strollował, kurczę. Trochę mi się ta roślinka biedna przypomniała z poprzedniej planszy którejś tam. Dobra, dalej. Och, mamy korridę, mamy torreadora. Zielonego koloru chyba raczej się nie stosuje, z tego co mi wiadomo. Aha, czyli to chyba nie o to chodziło. Czyli znaczy, że gdzieś tutaj trzeba pewnie klikać. Tutaj nie. A co tutaj ma na tym grzbiecie? Suwak? Aha! <laughs> Dobre, dobre. Czyli też trzeba być troszeczkę spostrzegawczym. Dobra, świetnie. O Boże, co on z nami robi? Nie chcę być jakimś szczurem. Gdzie tu należy klikać? Gdzie tu należy klikać? Gdzie tu należy klikać? Aha. <laughs> Świetne, dobra. Bardzo dobre. Aha, czyli ten samochodzik się przesuwa, jak na niego klikamy. No nie, jakie to narzędzia tortur nas ścigają. Ratunku, ratunku, szybko, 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 szybko. Nie, nie wierzę. Naprawdę? Serio? To co ja mam tutaj zrobić? Może tutaj gdzieś trzeba na nie klikać. Dobra, zaraz zobaczymy. Posuwaj się trochę. Posuwaj się. I co? I co? Nie wiem. Nie wiem, jaka była logika akurat w tym zadaniu. Nie mam pojęcia, ale ważne, że się udało. Dobra. Tutaj nic nie można. To pewnie na bohatera. Czy tutaj trzeba być ostrożnym przy tym? No, ale nic więcej nie da się zrobić. Dobra, idziemy. W takim razie.
To tyle? Dziwna plansza. No dobra, nieważne. Kliknij 10 razy na Trollface. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Aha, czyli nie na ten Trollface należy klikać. Trollface. Może ten napis jest podkreślony. O! To nie było takie trudne i w tym miejscu chciałabym zakończyć pierwszą część gameplaya z gry Trollface Quest i zaprosić Was na część drugą. Żegna się z Wami BlueJane, cześć!